Donald Tusk ogłosił, że zbiera swą drużynę. No to zastanówmy się, kto w niej zagra pierwsze skrzypce. Za dialog z Polakami odpowiedzialne będą Marta Lempart i Klaudia Jachira. Za tolerancję chcący opiłować katolików Sławomir Nitras.
Musimy was opiłować z pewnych przywilejów.
Za uczciwość Sławomir Nowak, Rafał Baniak oraz Włodzimierz Karpiński. Chociaż tam więcej jest kandydatów. A Franek Sterczewski z kolei odpowiadać będzie za kwestię bezpieczeństwa. Gdyby wygrali wybory, to chwilę po ogłoszeniu wyników wróciłby Jacek Rostowski i odwołał obietnicę.
Piniędzy po prostu nie ma. I nie będzie.
Czy pan proponuje dzisiaj opozycji, słuchajcie, chcę, żeby PiS przegrał, więc musicie troszeczkę nakłamać?
Tak, dokładnie tak.
Bardziej kabaret niż poważna ekipa.